Witajcie wszyscy. Dziś w społeczności Chicken Road wracamy na Chicken Road 2 tryb hardcore i jesteśmy na 15 razy jak w wczorajszym filmie. Mamy nadzieję, że zrobimy 180.
Wpieprz ją prosto w cipkę.
Jak wczoraj, nie jesteśmy pewni. Dobra, chodźmy chłopaki. Spróbujmy 26, dobrze. Spróbujmy 50.
Dwa razy, aby rozpocząć wideo. Dobra, kontynuujmy i spróbujmy znowu zakończyć z zyskiem dzisiaj, chłopaki. Jak widzicie, jesteśmy teraz całkiem na plusie, bo mamy nadchodzącą podróż, więc możemy wypłacić nasz stan konta wkrótce.
Dobra, chłopaki, teraz nie wygląda to zbyt dobrze.
Ale, o, często tak jest, gdy zaczynasz.
Z takim dużym zwycięstwem, chłopaki.
Naprawdę chciałbym zrobić razy 50 z, powiedzmy, 7 euro, chłopaki. To by mnie naprawdę, naprawdę cholernie uszczęśliwiło.
Dobra, wiesz co? Musimy zacząć teraz. Okej, nie jest tak źle.
Okej, nieźle. 1,5 znowu.
Dobra, spróbujmy na 3.
Nieźle, nieźle, chłopaki.
Za każdym razem, gdy przegrywamy, podwajamy kwotę zakładu i próbujemy razy 3. W ten sposób powinniśmy mieć pewność, że skończymy z zyskiem, chłopaki.
Dobra, dobra, na razie idzie dobrze.
Dobra, już nie idzie tak dobrze. Zacznie być miło, jeśli wygramy teraz. Okej, chłopaki, jesteśmy w złej sytuacji, w naprawdę złej, powiedziałbym, wiecie co, postawmy na 200, to maksymalna kwota, jaką możemy postawić.
Dobra, chłopaki, idzie dość źle, musimy spróbować jeszcze raz.
Okej, wracamy, wracamy. Teraz możemy kontynuować prawie normalnie. Straciliśmy trochę pieniędzy, ale to dla miłości do gier, prawda?
Dobrze, więc życzę wam udanego wideo. Chłopaki, nawet jeśli to nie jest nasz najlepszy dzień, zaczęliśmy od dziewiątek razy 50, co jest całkiem miłe, ok? Jeśli podoba wam się wideo, zostawcie lajka, zostawcie komentarz i zobaczymy się jutro. Cześć!